Rok 2014 już za nami. Nie zabrakło oczywiście wielkich podsumowań takich jak YouTube Rewind czy Best of od Apple i wszelkiej maści niezależnych filmików kompilacji na YouTube. Nie można więc zabraknąć krótkiego podsumowania najlepszych aplikacji i gier na iOS według Appstera. Tym razem na szybko przedstawimy pozycje, które ukazały się w 2014 roku zarówno na iPhone'a oraz iPada i przykuły naszą uwagę. Zacznijmy od aplikacji. Pierwszą, która według nas zdecydowanie zasługuje na uwagę, to Workflow, jedna z najbardziej wyczekiwanych apek ubiegłego roku. Dla wielu użytkowników systemu iOS nie jest on tylko źródłem rozrywki i narzędziem komunikacji, ale dzięki rozwijającej się technologii oraz nowemu iOS system ten staje się bardzo przydatny w pracy, a przez to korzystamy z ogromu aplikacji i staramy się zorganizować nasz czas, workflow w jak najlepszy sposób. I tutaj na pomoc przychodzi wcześniej wspomniana aplikacja. Interfejs robi wrażenie pod względem swojej prostoty. Tworzenie poszczególnych rozszerzeń czy samodzielnych narzędzi odbywa się w bardzo przyjazny sposób. Wystarczy przeciągnąć odpowiednie akcje i połączyć je. Już po dodaniu pierwszej akcji Workflow będzie proponował nam, co możemy zrobić dalej, aby przyspieszyć tworzenie i uniknąć zbędnego szukania odpowiednich czynności. W aplikacji znajdziemy również swego rodzaju galerię z gotowymi już darmowymi rozwiązaniami. Workflow w moim przypadku pomógł nadrobić parę funkcji, o których zapomnieli deweloperzy różnych aplikacji. Często są to proste rozszerzenia, ale przyspieszające pracę. Tak na przykład w parę sekund stworzyłem rozszerzenie, dzięki któremu mogę otworzyć zdjęcie w VS Code, czy też wrzucić zdjęcia do Dropboxa w wybrane miejsce. I to wszystko bezpośrednio z poziomu iOS-owej aplikacji zdjęcia. Aktualnie aplikację można zakupić za $2,99. Instagram jakiś czas temu poszedł w ślady Vine'a i postanowił wprowadzić filmiki do swojego serwisu. Znaczną ich częścią są różnego rodzaju timelapsy, czyli w skrócie filmiki poklatkowe. Co jednak trzeba zrobić, aby wyglądały one jeszcze lepiej i bardziej atrakcyjnie? Udostępnić użytkownikom banalną, darmową aplikację Hyperlapse, która ma za zadanie takie filmiki nagrywać bez większej filozofii. Ale o co tyle szumu? No właśnie, Instagram chwali się, że jego programistom udało się opracować zaawansowane algorytmy, dzięki którym obraz jest stabilny, nawet kiedy nagrywamy z ręki, przez co statyw staje się zbędny. Efekt świetny. Najlepsze pomysły bywają szalenie proste. Gry takie jak Tetris, Snake czy nawet Flappy Bird nie potrzebowały skomplikowanej grafiki oraz złożonych zasad, by odnieść sukces. Pomysł, który dał początek Threes oraz jego licznym następcom, również należy uznać za genialny. Prosty, ale na tyle udany, by przyciągnąć milion graczy. Przyznam szczerze, że najpierw dałem się porwać 2048. Dopiero po jakimś czasie dowiedziałem się, że cyferkowe szaleństwo rozpoczęło się bowiem od Threes, gry znakomitej, ale płatnej i przez to nieco mniej znanej w naszym kraju. Podstawowe zasady są takie same. Na ekranie pojawia się plansza o rozmiarach 4x4 pola. Kiedy przeciągniemy palcem przez ekran, przesuwamy wszystkie kafelki o jedno pole we wskazanym kierunku. Oczywiście nie wszystkie kafelki tak naprawdę się przesuwają. Niektóre nie mogą się przesunąć, bo są zablokowane przez inne bądź przez ścianki planszy. No i zdarza się, że kafelki te łączą się. Jedynki i dwójki łączą się ze sobą w trójki. Wszystkie wyższe kafelki łączą się jedynie z takimi samymi kafelkami. Trójki z trójkami tworzą szóstki, szóstki z szóstkami tworzą dwunastki, te w dwudziestki czwórki i tak dalej.
Atutem gry jest doskonała jazzowa muzyka i niezła przejrzysta grafika. Threes to jedna z tych gier, które niesamowicie wciągają. Owszem, kolejna nieudana próba pobicia rekordu irytuje, ale człowiek nie rzuca wówczas komórką o ścianę, tylko gra po raz kolejny i kolejny i kolejny, aż w końcu się uda. Threes kupimy w App Store za $2. Monument Valley to perfekcyjnie wykonana gra, zarówno oprawa dźwiękowa, jak i graficzna stoją na najwyższym poziomie. Trudno właściwie opisać fabułę poza zaakceptowaniem faktu, że zabytkową dolinę przemierza cierpiąca na mutyzm księżniczka Ida. Generalnie bohaterów nie ma tu wielu, a ich obecność nie powoduje bolesnych konsekwencji. Zero stresu. To, co stanowi siłę gry i de facto umożliwia pomoc księżniczce w dotarciu do celu, a w rezultacie ukończenie gry, to logiczne łamigłówki, a dokładniej umiejętne poruszanie się w trójwymiarowej przestrzeni. Interaktywne puzzle są to o tyle intrygujące, że prezentowana na każdym z poziomów architektura bawi się z graczem, oferując wiele zaskakujących konstrukcji, bazując na złudzeniach optycznych. Monument Valley nie należy do tych tańszych gier, ale jest warta każdej złotówki. Tytuł ten znajdziecie w App Store w cenie $3,99. Na koniec zostawiliśmy specjalne wyróżnienie, albowiem do naszego podsumowania zawitała polska produkcja, prosta, ale wciągająca. Timberman. Drwal jakich mało. Stworzona przez wrocławskie studio produkcja ma wszelkie zadatki, by powtórzyć sukces Flappy Bird. Wymaga równie wielkiej zręczności, ogromnych łokotów samozaparcia i daje wcale nie mniej satysfakcji. Zasady w Timbermanie są zgoła jednak inne. Otóż wcielamy się w tytułowego drwala, który rąbie ogromną sekwoję. Cała zabawa polega na uderzeniu siekierą w drewno i cięciu drzewa na kolejne kawałki. Żeby nie było za łatwo, trzeba się sprężać, ponieważ goni nasz czas. Każde rąbnięcie daje nam kolejne cenne sekundy, ale gdy pasek skurczy się do zera, przegrywamy. Mało tego, rąbane drzewo posiada liczne gałęzie, a my nie możemy pozwolić, by te spadły na głowę drwala i odesłały go do zaświatów. Rąbiemy więc raz z jednej, raz z drugiej strony, unikając wystających badyli. Zakończę standardowo. To by było na tyle. Na koniec chciałem przeprosić za późne udostępnienie tego filmiku, ale natłok pracy i nauki znacznie zabrał nam czas na nagrywanie różnych materiałów. Jednakże działalności nie kończymy, a wręcz planujemy od dłuższego czasu lekkie zmiany kosmetyczne i powrót do systematycznego publikowania. Tymczasem żegnam Was i życzę udanego nowego roku, aby ukazało się w nim wiele nowych i wartych pozycji w App Store. Subskrybujcie, komentujcie, śledźcie nas na Twitterze i Facebooku. Do usłyszenia.